Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was filmem treningowym, czyli pięć top ćwiczeń na określone partie w ciele na siłowni. E, dzisiaj tematem będą mięśnie skośne brzucha. E, jeżeli chodzi o ćwiczenia w warunkach domowych tych mięśni, będziecie mieć podlinkowane, tak jak dokładnie opisany ten mięsień. E, mogę tylko Wam wspomnieć o tym, że jest to bardzo ważny mięsień, odpowiada na, za wszystkie pochylania, wszystkie skręty tułowia, więc warto go ćwiczyć. E, jednak zwróciłabym uwagę, że kobiety nie powinny zbyt często go ćwiczyć, e, ale nie wolno go całkiem wykluczyć. E, ja trenuję go tylko raz w tygodniu, e, ponieważ zbyt intensywny trening na te mięśnie spowoduje e, troszkę, troszkę jakby zanik talii, ponieważ mięśnie potrafią się po prostu na szerokość trochę bardziej rozbudować. Na czym najbardziej zależy mężczyznom, żeby mieć bardziej taką, wiecie, kwadratową posturę. Natomiast mam kobietom bardziej, wiecie, żeby jak najwęższa była ta talia. Oczywiście bardzo ładno kształtują te mięśnie naszą sylwetkę, ale moim zdaniem warto je trenować nie więcej niż raz czy dwa razy w tygodniu. Tak mówię, są to bardzo ważne mięśnie, więc nie powinno się ich omijać. Jednak zanim pokażę Wam ćwiczenia, moje top ćwiczenia, które uważam, że są fajne i warte do wykonywania na siłowni, to pamiętajcie, że ja nie jestem trenerem personalnym i wszystko, co tutaj zobaczycie, jest z mojego doświadczenia, z tego, co się sama nauczyłam, to, co przeczytałam, to, co się dowiedziałam, no i po prostu to, co sama zauważyłam po swoim ciele trenując. No to zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie je, są to spięcia boczne na wyciągu górnym na kolanach. Jak widzicie tutaj na filmiku, jestem na kolanach bokiem do wyciągu i e, trzymam w ręce e, linkę i przyciągając tą linkę e, robię e, spięcia boczne. E, tutaj można e, również dodać większą pracę ręką, dzięki temu ćwiczy też ręka, jak i również mięsień skośny. To nie jest moim zdaniem zbyt trudne ćwiczenie, jedynie trzeba robić je solidnie, powoli i tak, żebyście po prostu czuły, czuli ten mięsień. Oczywiście trudność można sobie zwiększyć, dodając większy ciężar.
I tak to ćwiczenie wygląda. Pamiętajcie, żeby całe ciało było napięte i przy e, spięciu trochę przytrzymać, żebyście poczuli to spięcie. To jest najważniejsze, bo jeżeli jakiegoś ćwiczenia nie czujecie w ogóle, że się jakiś mięsień napina, to znaczy, że wykonujecie albo za słabo, albo jesteście za luźni, więc to jest bardzo ważne. Drugie ćwiczenie jest to ćwiczenie spięcia boczne, stojąc, wyciąg dolny. Tutaj mamy odwrotnie, bo trzymamy linkę z dołu i również wykonujemy podobny ruch. Też bardzo fajne ćwiczenie właśnie na te mięśnie skośne. Pamiętajcie, żeby całe ciało było napięte. Oczywiście to ćwiczenie możecie również zrobić bez wyciągu, możecie użyć hantli, więc e, możliwości jest wiele. Tak jak mówię, dużo ćwiczeń można też wykonywać w domu. Pamiętajcie, żeby postawa była wyprostowana, nie garbimy się i to jest bardzo ważne. Trzecie ćwiczenie są to skręty na wyciągu. Um, ustawiamy sobie wyciąg tak na wysokości swojej klatki piersiowej. E, Bierzemy linkę, prostujemy e, ręce e, od siebie i robimy skręty. Bardzo dobre ćwiczenie na te mięśnie, bardzo się po nim czuję te mięśnie. I tak przy pozostałych pamiętajcie, żeby ciało było napięte, wyprostowane, wykonujemy pełny, porządny ruch. Oczywiście to ćwiczenie możemy też e, zrobić z gumami, nie musimy tego wykorzystywać w wyciągu, natomiast na wyciągu jest trochę trudniej, bo możecie sobie zrobić większy ciężar, więc możecie sobie to e, ćwiczenie utrudnić. Czwarte ćwiczenie jest to, są to spięcia brzucha skośne na ławce i tutaj siadamy na ławce najpierw na prosto, ale nie robimy tutaj brzuszka, tylko rot-, robimy przemieszczenie rotacyjne bioder, tak żeby bardziej pracował nam, że nie prosto, ale żeby bardziej był atakowany ten nasz skos. No i wykonujemy przyciąganie nóg, robimy brz-, takie spięcia brzucha.
Wierzcie mi, że po tym ćwiczeniu na pewno będziecie czuły brzuch, właśnie te skośne, jeżeli oczywiście wykonacie je poprawnie i dokładnie, nie szarpąc, nie ma co się śpieszyć, lepiej wykonywać ćwiczenie powoli i pamiętajcie, ciało musi być napięte i e, wszystko wykonujemy powoli. I ostatnie ćwiczenie jest to twist rosyjski. E, taki twist rosyjski możecie wykonywać też w domu. Ja pokażę Wam dwie wersje, łatwiejszą, gdzie opieramy nogi. Wykonujemy to z różnymi ciężarkami. Nie musi być to akurat hantla, może być to piłka, e, może, mogą być to butelki wody. No i trudniejsza wersja, gdzie już podnosimy nogi do góry e, i bardziej czujemy wtedy brzuch. Ale jeżeli nigdy nie robiłyście twistu, czy nie robiliście twistu rosyjskiego, to warto jest zacząć od takiego, od tej wersji, gdzie opieracie nogi. Później możecie spróbować zrobić bez oparcia. Jeżeli chodzi o ćwiczenia, to jest to wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Staram się, żeby te mm, pokazanie tych treningów było dłuższe i bardziej, żebyście widzieli. Mimo że niestety ciężko się nagrywa, bo zawsze jest dużo ludzi. Czy przyjdę o siódmej rano, czy przyjdę o dziewiątej wieczorem, zawsze jest dużo u mnie ludzi na siłowni, więc e, po prostu przestałam się tym przejmować i nagrywam na tyle, ile mogę i na tyle, ile nie przeszkadzam też innym osobom. E, Ale mam nadzieję, że mimo to film Wam się spodoba. Trzymajcie się. Pa, pa!